M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.
Zagłębie Lubin to po przegranej z Rakowem główny kandydat do tego, żeby awansować do pierwszej ligi. My się z wami witamy w sto dziesiątym epizodzie naszego podcastu. Filip Trokielewicz i Paweł Junory. Cześć.
Cześć Filipie, cześć wszystkim.
To tak trochę na początek oczywiście z przekąsem, ale Paweł, jak tak pochylamy się nad tym, co się aktualnie dzieje w Zagłębiu Lubin, to trudno nie odnieść takiego wrażenia. Można mieć flashbacki, takie déjà vu, kiedy pamiętamy to, gdy Zagłębie Lubin spadało. To był sezon trzynaście czternaście, wtedy Miedziowi żegnali się z najwyższym szczeblem rozgrywkowym i ja tak przed tym odcinkiem chwilę pochyliłem się też nad tym, ile punktów wspólnych możemy znaleźć. Naprawdę dużo. Może na początek tobie oddam tę pałeczkę. Ile ty ich widzisz? Bo ja mam wrażenie, że tak naprawdę można wyliczać wielu piłkarzy, którzy takich jak na przykład Robert Jeż, czy aktualnie Damian Dąbrowski, czy kilku innych doświadczonych, Dominik Hładun, w tamtym czasie też Adam Banaś grał w Zagłębiu Lubin, takich kotów, może trochę po poznańsku to ujmę. Niemniej pierwsza rzecz, która właśnie mi się nasunęła, to to.
Tych punktów wspólnych na pewno jest sporo, bo pierwszym z nich to jakby liczba trenerów potrzebna do tego, żeby <laughs> prowadzić Zagłębie Lubin w jednym sezonie, no bo i w tym sezonie, i w rozgrywkach, gdy spadaliśmy, no oglądaliśmy, oglądaliśmy wielu szkoleniowców, z tego co pamiętam również trzech, czterech tak naprawdę, <laughs> licząc jakieś tymczasowe rozwiązania. No więc to, to jest pierwsza rzecz. Druga, no to sposób budowania kadry. Nie ma co się oszukiwać, nieraz to powtarzałem, nie, nie dwa. Żaden z nas nigdy nie był orędownikiem Piotra Burlikowskiego, niemniej jednak kadra za jego, nie chciałem powiedzieć kadencji, ale podczas jego pracy w Zagłębiu była budowana dziwnie, ale jednak proporcje były względnie utrzymane. Tymczasem no, widzimy, jak jest obecnie. No i ta kadra w obecnym formacie, już bez Piotra Burlikowskiego, przypomina to, to taką zbieraninę wesołą, jak miała miejsce podczas ostatniego spadku z ligi, bo mamy kilku doświadczonych Polaków. No między innymi wówczas był to, nie wiem, Łukasz Piątek, Olek Kwiek, Bartek Rymaniak. Teraz mamy Damiana Dąbrowskiego choćby, jest, jest Michał Nalepa, jest tych zawodników trochę, no ale oprócz tego mamy wesoły zaciąg obcokrajowców w ostatnim oknie, którzy no niekoniecznie zdają egzamin. No i prawda jest taka, że te, wtedy też oglądaliśmy zawodników pokroju, nie wiem, Manuela Kurtu albo Elvedina Dżinicia, bo nie wiem, czy w ogóle jeszcze pamiętasz takiego środkowego obrońcę. No i faktycznie Jest wiele wspólnych mianowników, ale jednym z takich najważniejszych jest, no, prawdę mówiąc, Tomasz Dębicki, bo zarówno pracuje w Zagłębiu teraz, czyli w sytuacji, gdy Zagłębie stacza się z ekstraklasy w fatalnym stylu, no i był również w Zagłębiu Lubin, pracował w nim w momencie, kiedy po raz ostatni spadaliśmy z elity do pierwszej ligi.
Ja pamiętam Manuela Curto wyłącznie z tej bramki, którą zdobył z wolnego przeciwko Wiśle Kraków oczywiście. Wtedy w ogóle Zagłębie, jeśli mnie pamięć nie myli, to wygrało. To był jeden z tych nielicznych meczów, to cztery do zera. Popraw mnie, jeśli się mylę, ale, ale wydaje mi się, że w błędzie akurat nie jestem. Jeśli chodzi o te punkty,
trzy jeden było akurat.
a, ale był taki mecz też cztery do zera potem, każdym razem.
Ale akurat, akurat Manuel Curto strzelił gola bezpośrednio z rzutu wolnego w spotkaniu tym, tym trzy do jednego.
To mea culpa tutaj, mój błąd. Mówiłeś o tym zaciągu i moglibyśmy pewnie długo wymieniać. W ogóle tak a propos, taki kolejny punkt wspólny to oczywiście trochę z przymrużeniem oka, ale tak te okoliczności wokół Zagłębia Lubin mam wrażenie, że już aktualnie musimy traktować, bo trudno patrzeć na to na poważnie, co się dzieje z klubem. To ja mam inne pytanie. Czy prezesura Pawła Jeża jest najgorsza od dziesięciu lat? Wiem, że Wiem, że duże działa aktualnie wytaczam, ale mam takie poczucie, że Zagłębie Lubin, wiem, że też to duże słowa, które aktualnie wypowiem, ale zmierza, robi mały krok do tego, żeby być być może za pięć lat kolejnym G K S-em Bełchatów. I wiem, że jak to brzmi, że dreszcz może kogoś przejść, kiedy tego słucha, ale tak to trochę, Paweł, wygląda.
No niestety, ale jeśli, jeśli zapytałeś, czy prezesura Pawła Jeża jest najgorszą prezesurą w ostatnich latach, tak, Paweł Jeż jest najgorszym prezesem Zagłębia Lubin w ostatnich latach. Jest gorszy od Artura Jankowskiego, bo przy całej przaśności jego prezesury nie doprowadził swoim zarządzaniem do sytuacji, w jakiej obecnie jest Zagłębie. Mogliśmy się śmiać z Artura Jankowskiego, śmiejemy się do tej pory, bo klub pod jego wodzą również był w bardzo kiepskiej kondycji, może <laughs> nie finansowej, ale był zarządzany w sposób bardzo specyficzny w stylu lat dziewięćdziesiątych, ale nie, Artur Jankowski nie doprowadził do takiej sytuacji jak obecnie. Paweł Jeż otrzymał wszelkie instrumenty do tego, by Zagłębie faktycznie mogło być klubem przynajmniej środka tabeli. Tymczasem rozpaczliwie bronimy się przed spadkiem, Walczymy z drużynami, których kadry zdecydowanie niższy potencjał, ale już tak po ostatnim oknie nawet nie wiem, czy to się nie zatraciło. Jedyne, w czym w tym momencie możemy konkurować, to na tym, czy nasz potencjał kadrowy jest współmierny kosztowo do, też do innych drużyn, bo możemy powiedzieć, że kadra Zagłębia się osłabiła na przestrzeni ostatnich lat, okej, ale koszty niewspółmiernie do tego wzrosły, o czym mówi choćby podsumowanie finansowe, które klub opublikował. Na tę chwilę mamy, wiem, że to bardzo duży populizm, ale mamy przepłaconych piłkarzy, którzy nie prezentują w ogóle żadnego poziomu. Co gorsza, są do tej drużyny dopasowani fatalnie pod względem charakteru. Jedna rzecz to są umiejętności sportowe, piłkarskie, druga rzecz to niestety kwestie charakterologiczne. Pod względem charakteru, charyzmy Zagłębie w tym momencie ma piłkarzy bardzo nijakich.
To ja tak tylko nadmienię a propos transferów, do których doszło zimą. Wiadomo, że o tym trochę mówiliśmy, ale chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mianowicie Zagłębie Lubin nie wie, kogo tak naprawdę ma. Abrahamson mi się pierwszy nasunął. Zagłębie Lubin ma na przykład Kamila Sochania. Dzisiaj Abrahamson kompletnie nie daje niczego tej drużynie. Podejrzewam, że jeśli weźmiemy pod uwagę apanarze, jakie otrzymują piłkarze Zagłębia Lubin, no to pewnie dobre auto za jedną bądź dwie jego pensje można by było kupić. Wiem, że chociażby Filip Kocaba, były takie rozmowy na temat tego, żeby on wrócił zimą, tak, tam akurat umowa była tak skonstruowana, że on nie mógł, a i Arka chciała go zatrzymać. Pewnie to dla jego rozwoju dobrze, bo gra, a tutaj ja nie byłbym taki pewien, czy otrzymywałby taką minut, żeby mógł liczyć na to, żeby robić krok naprzód. Ale zmierzam do tego, że Zagłębie Lubin ściąga takich Szwedów. Mówiłeś o tym, że piłkarze zarabiają naprawdę dużo, niewspółmiernie pewnie do innych ekip, które aktualnie rywalizują z Zagłębiem Lubin o zachowanie ligowego bytu. Ci piłkarze, tak naprawdę Filip czy Kamil, latem będą mieli rywalizować o skład. Ryba psuje się od głowy właśnie z tymi Szwedami. I jak oni mają wyobrażać sobie przyszłość w Lubinie, w Zagłębiu Lubin, jeśli każdy z nich analizuje też to, co się dzieje w klubie i na kogo stawia Zagłębie Lubin?
Jest to kolejna analogia do sezonu, ostatniego sezonu spadkowego w Zagłębia Lubin, no bo wówczas też sposób budowania zespołu w odniesieniu właśnie do młodych zawodników był bardzo mocno zaburzony. Ja tak się zastanawiam, czy ten spadek to, to wtedy cokolwiek komukolwiek powie, bo myślę, że jesteśmy na takim etapie ogólnie takiego zmęczenia, wypalenia. Ci najbardziej zaangażowani będą się losem klubu przejmowali. Właściciel ma na klub, mówiąc brzydko, wywalone i politycy, którzy są odpowiedzialni za zarządzanie tutaj nie tyle samym aspektem sportowym, co, co, co biznesowym Zagłębia, też mają to wszystko w nosie, no to nie wiem, czy faktycznie coś dobrego czeka Zagłębie, bo myślę, że nawet spadek może tylko po prostu spowodować spadek przychodów ze źródeł innych niż K G H M, a te twarze dalej będziemy oglądać, przy, które są przy Zagłębiu. Prawda jest taka, że ta druga kadencja Pawła Jeża no, pokazuje, że, że powinien z dala trzymać się od jakiegokolwiek klubu sportowego. Ja nie dałbym mu w zarządzanie, nie wiem, Odry Ścinawa albo Górnika Polkowice, bo pokazał, że naprawdę z dobrego klubu można zrobić coś, co, co, co w tym momencie zakrawa o kpinę i, i powoduje wstyd, jeśli chodzi o, ogól, o takie pojęcie Zagłębia w ogól, pod względem ogólnopolskim. Nie wiem, czy dobrym ze strony Filipa Kocaby na przykład <laughs> byłoby to, żeby do Zagłębia wracać, bo ktoś się pod tymi transferami podpisał i możliwe, że tych osób już za chwilę nie będzie, ale no, klub jako instytucja będzie musiał się z pewnymi decyzjami zmagać. Mi jest przykro ogólnie, że tak to wszystko wygląda, bo Zagłębie jako klub dość specyficzny, ale jednak myślę, że pod względem tabeli wszechczasów, tych mistrzostw Polski i też tego, że ma Zagłębie dość zaangażowaną grupę kibiców jak na lokalizację, na wielkość miasta, no to nie zasługujemy na to. I, i to jest chyba taki największy ból, który, który, który trapi. Myślę, że chociaż ten <laughs> nawet środek tabeli to, to jest, no okej, niech będzie odzwierciedleniem jakichś możliwości, ale to, co się zadziało z Zagłębiem w tym momencie, to jest, to jest jakiś ponury żart. A <laughs> to też jest troszkę zabawne, bo w poprzednim odcinku naszego podcastu broniłem trochę Wojciecha Tomaszewskiego, który następnie przed meczem z Rakowem w wywiadzie przedmeczowym z Kubą Jeleńskim no skompromitował się, twierdząc, że Zagłębie, piłkarze, którzy przeszli do Zagłębia, są na szóstym miejscu pod względem liczby rozegranych minut w całej lidze, jeśli chodzi o nowych zawodników. No i Kuba Jeleński na to wrzucił planszę, z której wynikało, że w zasadzie tylko grał Damian Michalski i pozostali zawodnicy no, stanowili epizodyczne role, więc nie wiem, czy takie zakłamywanie rzeczywistości jest na miejscu, bo uważam, że to było turbo słabe. No myślę, że jeśli dalej będziemy coś takiego oglądać, to zaczniemy naprawdę my również wytaczać ciężkie działa i zaczniemy po prostu publikować rzeczy, które nie będą na rękę osobom, które pewne transfery dokonywały w oknie zimowym. I myślę, że warto, żeby to wybrzmiało, bo myślę, że kilka osób no raczej zacznie teraz myśleć o tym, co robi. Niekoniecznie mówię o Wojciechu Tomaszewskim, bo to jakby to akurat nie jest skierowane tylko i wyłącznie w kierunku dyrektora, ale chodzi mi o cały klub.
Zagłębie Lubin czeka walka o utrzymanie, walka, która będzie piekielnie trudna, ba myślę, że mogę uchylić tutaj rąbka, że po tym meczu dyskutowaliśmy na naszej grupie i znakomita większość miała takie poczucie, że tutaj nie ma już e, czego zbierać. Wiadomo, że jeszcze trochę tych meczów zostało. Tylko Paweł, kiedy ja myślę nad e, Zagłębiem Lubin i patrzę na poszczególnych piłkarzy, takich jak Tomasz Pieńko, Damian Dąbrowski, Dominik Hładun, Aleks Ławniczak, Damian Michalski, którego czerwona kartka przesądziła o losach tego meczu z Rakowem. Oczywiście medaliki pewnie i tak by wygrały. Niemniej po tym, jak on ją zobaczył, to już było tylko czekanie na wyrok. Nie ma tych liderów, nie ma punktów zaczepienia. Mamy przeświadczenie, że Zagłębie zmierza donikąd, a porażka z Radomiakiem może tylko sprawić, że już naprawdę trzeba będzie się szykować na bój być może o powrót w przyszłym sezonie, ale jak gdybym miał powiedzieć, no to ja myślę, że Zagłębie być może będę musiał to odszczekać, ale ja przyznam szczerze, ja nie wierzę w trenera Ojrzyńskiego i w utrzymanie.
Pytanie, kto wierzy w trenera Ojrzyńskiego i utrzymanie poza, e, poza faktycznie e, osobami, które zarządzają klubem. Niestety, ale nawet grając w dziesiątkę z Rakowem Częstochowa, nie jesteś w stanie, no,
Paweł, Paweł, przerwę ci chwilę. Wejdę ci słowo. Powiedziałeś o tym, że kto wierzy, a do mnie doszły w ogóle takie słuchy, że już w klubie zaczęły się rozmowy, a jeśli Ojrzyński się utrzyma, co dalej, jak to z nim będzie? Czyli tam też nie ma do niego przeświadczenia, że to był w ogóle dobry wybór. Nie wiem, tu można się złapać za głowę, naprawdę.
to jest w ogóle absurdalne, bo jeśli okaże, okażą się prawdą e, plotki, na tę chwilę plotki, że Leszek Ojrzyński w przypadku utrzymania otrzyma obligatoryjne przedłużenie kontraktu i to niekoniecznie o rok z tego, co mówimy, no to znaczy, że to jest faktycznie jakiś, jak, jakiś ponury żart, bo no niestety, ale to jest pokazane po prostu, jacy desperaci zarządzają Zagłębiem, osoby, które nie znają się kompletnie na tym, co robią i naprawdę to jest, to jest jakiś, jakiś absurd. No ale jakby wracając do mojej myśli przewodniej, ciężko wierzyć jest w projekt, jeśli drużyna osiąga w jednym meczu z Koroną Kielce to dwadzieścia kilka procent posiadania piłki, a w kolejnym meczu z Rakowem, który zagrał na trzydzieści procent swoje, swoich możliwości, ma tych procent osiemnaście. Myślę, że to, to jest jakby wystarczy za komentarz.
Zagłębie Lubin w najbliższej serii gier zmierzy się z Radomiakiem i będzie to piekielnie ważne w boju o zachowanie ligowego bytu spotkanie. To był sto dziesiąty epizod naszego podcastu. Filip Trokielewicz i Paweł Junory. Dziękujemy, że byliście z nami.
Dziękujemy. Cześć.
M K S Zagłębie kropka P L. To my, wierni kibice Zagłębia.